Witajcie moi mili, zapraszam Was na kolejną kosmetyczkę miesiąca. Lecimy! Zacznijmy od podsumowania ubiegłego miesiąca, czyli kosmetyczki maja i powiem Wam, że to był bardzo dobry miesiąc, jeżeli chodzi o używanie tych produktów, które sobie wybrałam, bardzo mi podpasowały, mega, mega. Więc zacznijmy sobie od tego, co mi nie podpasowało i totalnie, totalnie puder Dollface Mio, nie moja bajka. To nie jest jakiś strasznie zły puder, ale no nie wiem, jakoś nieładnie moja buzia po prostu w nim wygląda. Jak używałam raz takiego mocno rozświetlającego podkładu, nawilżającego, no to faktycznie wyglądał całkiem spoko, ale przy pozostałych podkładach mm, tak sobie, powiem szczerze. Nie do końca mi się podobał i ja nie jestem z niego zadowolona i raczej nie będę go używać więcej. Przechodzimy dalej, bronzery. Przede wszystkim ten płynny bronzer Call Me Your Gold Goddess z Wibo. Cudowny, cudowny, piękny kolor. Pięknie się rozciera, pięknie się rozkłada, blenduje, utrzymuje. Nie mam po prostu słów na, <laughs> na ten bronzer. Jest cudowny. I jest takim moim wręcz ostatnim ulubieńcem, że nie mogę się powstrzymać, żeby go nie użyć. Bardzo mi podpasował. Ale ten y, prasowany, y, czyli Fake But Fabulous, ja mam w odcieniu trzy tutaj, y, też jest cudowny. Pięknie pachnie, nie za mocno, ale jednak, ale jednak trochę pachnie. Bardzo ładny zapach. Fajna formuła, pięknie się rozciera, pięknie się buduje, nie robi żadnych plam, żadnych smug, niczego takiego. No naprawdę pracuje się tym super, super przyjemnie. Także też bardzo, bardzo fajny produkt. Jeżeli szukacie taniego, dobrego bronzera, to Fake But Fabulous jest super. Jedynka jest bardzo chłodna, więc jak potrzebujecie takich prawie że szarych, no to, to będzie bardzo dobry produkt. Lecimy dalej. To już wiecie, że ja znam, że kocham, że uwielbiam i też bardzo przyjemnie mi się używało w tym miesiącu. Nic więcej nie mówię, bo już sto razy o tym mówiłam. Palety. Ależ mi one podpasowały. Jak one mi podpasowały. Coś pięknego. W szczególności Glam Resort. To była paleta miesiąca i to ja po prostu nie mogłam się od niej oderwać. To jest taka idealna paleta na tą porę roku i te błyski, wiecie, jeden błysk na całą powiekę i elo, do widzenia, no nie? I jakieś takie subtelne, subtelne um, maty, ale takie nie za ciemne, nie za mocne, delikatne. No cudownie mi się używało, bo chciało mi się właśnie takich lekkich, prostych makijaży i ta paleta sprawdziła się cudownie. Tej używałam mniej, właśnie jako bardziej dodatek kolorystyczny do resortu, ale no, no wiemy, że pastel drip... Nie mogę się dzisiaj wysłowić, choć tak mi się język plącze. Pastel drip.
Pastel Drip. <laughs> Też jest super. I na koniec hit hitów tego miesiąca, czyli hybrydy z Glam Shopu. Cudowne szminki. Cudowne. Wiecie, że już się zakochałam w tym budyniu kawowym, ale w tym miesiącu też bardzo często używałam Eilala, bo on jest idealnym kolorem do uzupełnienia takiego naturalnego makijażu, czyli bardzo lekki podkład, jakieś rzęsy i taki fajny akcent na ustach. Coś pięknego. Także moi drodzy, to wszystko z podsumowania i przechodzimy do kosmetyczki czerwca. I nie włączyłam nagrywania, <laughs> słuchajcie, już zaczęłam podkład nakładać. Dzisiaj wybieram sobie do kosmetyczki miesiąca upiększacz z Glam Shopu. Ja mam w odcieniu naturalny jeden. E, powiem Wam, że tak mi się zachciało ostatnio tego typu produktów, takich bardzo leciutkich, nawilżających, żeby nie miały też jakoś dużo krycia i tak mi podpasował ostatnio upiększacz, bo sobie tam ze dwa, ze dwa razy użyłam niedawno, więc liczę, że w tym miesiącu rządzić będzie bardzo delikatna skóra. I ja nakładam bardzo często upiększacz puszkiem. On mi wtedy dodaje troszeczkę więcej krycia, bo lubię delikatne krycie, ale lubię też, jak jest wszystko wyrównane, wiecie jak jest. Nie wiem, czy nie za blady ten podkład trochę, ale nadrobimy sobie bronzerem. I jako korektor przygotowałam sobie ten z R M S, z R M S Beauty. Jak będę potrzebowała właśnie dodać sobie trochę krycia, bo podkład jest delikatny, no to tutaj mam całkiem spoko, spoko opcję. Wkładam sobie pod oko i rozkładam dokładniej puszkiem. Pudruję sobie twarz i używam pudru Bingo, też z Glam Shopu. Nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny w ogóle, ale chcę go zużyć szybciej, więc wrzucam do kosmetyczki <laughs> miesiąca również. I tym samym puszkiem, tylko kolejnym rogiem nakładam sobie puder i gruntuję wszystko. Tutaj wciąż przebijają się jakieś tam, wiecie, rzeczy, zaczerwienienia, niedoskonałości, ale wydaje mi się, że w kamerze to nawet niespecjalnie to widać. I lecimy do bronzera. Ja dawno, naprawdę dawno nie używałam paletki Oriental z Glam Shopu i pomyślałam, żeby w tym miesiącu właśnie użyć sobie bronzera, różu i rozświetlacza i to mieć sobie <laughs> w tej mojej kosmetyczce. Więc zaczniemy od bronzera i dodajemy troszkę koloru tej mojej cerze. Przybrązawiam sobie również czółko. Bardzo lubię ten bronzer. Zapomniałam już, jak go bardzo lubię. On się tak delikatnie mieni, może widzicie, chociaż tak średnio chyba widać, ale pięknie się tak wblendowuje w skórę, podkład. Da się go fajnie budować. Wiem, że tej paletki już nie ma na dostępna, ale ten bronzer można zakupić w Glam Shopie oddzielnie, jako po prostu bronzer opalenizna instant. Więc jakbym komuś narobiła ochoty, <laughs> to bronzer jest dostępny. Ok. No i teraz robię to samo z różem. Satynowy róż też jest taki dosyć błyszczący.
Tak się prezentuje. Też się mieni, ale nie jakoś bardzo. To jest jeszcze w granicach moich upodobań. No i rozświetlacz, który nazywa się Cielisty Połysk. Uuu. This is nice. Very beautiful. Fajna cera, taka bardzo lekka, może nie każdemu podpasuje, nie każdy takie lubi, ale mi jakoś tak mam taką potrzebę ostatnio <laughs> czegoś takiego delikatnego. A wiem, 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 wiem. Chciałam założyć sobie jeszcze rozświetlacza tego z Bel Air Red Lipstick Monster, bo ta kolekcja wróciła, e, więc pomyślałam, że po prostu z tej okazji <laughs> też sobie może poużywam więcej i częściej. Piękne. Ok, kilka machnięć i już mamy piękny efekt. Cudowny jest ten rozświetlacz. Zrobię sobie szybko brwi, najpierw pisaczek z N Y X-a. Przeczesuję nadmiar i przeczesuję laminatorem z Glam Shopu. Mamy krzaczory zrobione, <laughs> więc przechodzimy do makijażu oka. No i ja oczywiście zaczynam od bazy. Sorry, tu powinnam patrzeć, ale o, nie mogłam wyciągnąć. Ja w tym miesiącu doskonale wiedziałam, jakiej palety będę chciała użyć i będzie to paletka Color od L H Cosmetics i mam wizję połączenia tej palety z białym eyelinerem. Już kiedyś robiłam podobny makijaż i właśnie bardzo mam ochotę go odtworzyć, także chodźcie bliżej. Tu wygląda, jakbym miała plamę, ale wiecie co, to musi się jakoś odbijać światło, bo ja na tutaj na żywo nic nie widzę, a mam wrażenie, że w podglądzie tutaj jest takie odcięcie. Czy mi się wydaje? Tutaj takie ten? Czy mi się wydaje? Nieważne. Biorę sobie biały eyeliner, nabieram sobie tego eyelinera i robię taki, mm, taką chaotyczną linię, kreskę. Coś takiego. Coś takiego. Nawet za gruba, powiem Wam, chyba że mi się... Chyba za gruba. Spróbujmy mniejszym <laughs> narzędziem. To nie musi być taka idealnie równa linia, tylko no właśnie wręcz taka trochę, wiecie, wychodząca poza krawędzie i tak dalej. Znalazłam sposób, ten sam pędzel, ale położony bokiem. I najpierw tak sobie naszkicuję. I teraz można gdzieniegdzie, wiecie, pogrubić. Dodać trochę więcej jakiegoś takiego nieregularnego kształtu. Ok, pamiętajcie, że to nie musi być równe, regularne, tu się może coś odbijać, spoko, spoko, ma być chaotycznie trochę. <laughs> I teraz sięgamy po kolorową paletę, wy możecie użyć jakiejkolwiek chcecie, jak macie biały eyeliner i jakieś kolorowe cienie, będzie dobrze. No i sięgam sobie najpierw po żółty i żółty na przykład aplikuję tutaj. To ma być w formie takich kropek, plamek, czegoś takiego.
Teraz może czerwony. Mniejsza kropka. O, cyk, cyk, cyk. To będzie bardzo szybki makijaż, powiem Wam, że błyskawiczny. Teraz wezmę sobie może różowy i może z tej strony coś tutaj wrzucimy. Okej, ależ to no przy tej bieli to jest tak <laughs> intensywne kolory, rewelacja. E, może niebieski. Kropeczka. Teraz, teraz może zielony z tej strony. Mm, a z tej strony? Hmm. Pomarańcz. Może tutaj sobie dodam jeszcze żółty, żeby było jakieś połączenie kolorów. Może z tej strony pomarańcz? No zobaczcie, jak to pięknie wygląda. <laughs> Uwielbiam takie rzeczy. Poprawię też niektóre kształty, żeby były trochę bardziej nieregularne. Tutaj sobie naprawdę wyciągnęłam bardziej ten niebieski. Tutaj zrobię sobie na całej grubości żółty. Okidoki. No i teraz co? Musimy wytuszować rzęsy. I ja wybieram sobie dzisiaj doktor Irene Eris Extreme Volume Mascara. Wróciłam do niej po pewnej przerwie. Uwielbiam tą maskarę. Rzęsy wytuszowane, ale wiecie co? Ja potrzebuję jeszcze różu. Wiecie, że mój organizm przyjmie każdą możliwą ilość różu na policzki, <laughs> więc ja po prostu potrzebuję więcej i używam sobie tego sztyftu z Barry M. Tutaj są cztery różne odcienie różu. On ma taką fajną formułę, że nawet spokojnie można na przypudrowaną już skórę nałożyć. No, od razu lepiej. No i teraz zostały nam usta. I użyję sobie konturówki H pięćset piętnaście. I na koniec zdecydowanie chciałabym użyć jakiegoś błyszczyka. Pomyślałam o tym z Hean Hydro Boost i to jest odcień pięćdziesiąt cztery Venus. Piękny taki żeluś. Jeszcze dokładnie pachnie.
I tak się prezentuje skończony makijaż. Miałam ogromną ochotę na taką lekką cerę, bo jest naprawdę ciepło i czuję, że jakbym miała nakładać takie klasyczne podkłady, klasyczne korektory, dużo pudru, to bym była taka obciążona za bardzo, a czuję się naprawdę fajnie, leciutko, jeżeli chodzi o cerę, więc pod tym kątem osiągnęłam sukces, ale też bardzo podoba mi się ten makijaż oka, bo chciałam zrobić coś, co nie będzie może wymagało jakiegoś dużego skilla, ale żeby wyglądało fajnie, ciekawie, tak wakacyjnie, wiecie, kolorowo, tak jak lubię. I wydaje mi się, że motyw takiego białego eyelinera i na nim jakichś takich kolorowych elementów, jakichś kropek, plamek jest super. I będę chciała wypróbować też jakichś takich innych um, opcji, może wzdłuż linii rzęs właśnie kreska, może tutaj inne kolory, może jakieś monokolorystyczne, może jakieś błyszczące wykończenia. No nie wiem, nie wiem, ale koncepcja mi się bardzo podoba, więc czekam na wiadomości od Was, jak Wam się podoba. No i jak będzie prezentowała się Wasza kosmetyczka miesiąca. Jestem bardzo ciekawa, co do niej wpada. Piszcie koniecznie, jeżeli podoba Wam się odcinek, zostawcie mi kciuka do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.